Zwyrodnienie stawu biodrowego. Jak można uniknąć operacji? Zwyrodnienie stawu biodrowego powoduje ból w pachwinie, biodrze i pośladku. Ból ten nasila się w trakcie chodzenia i powoduje utykanie. W najcięższych przypadkach rzeczywiście najlepszą metodą jest operacja polegająca na wszczepieniu endoprotezy, czyli tak zwana artroplastyka. Warto zatem zrobić wszystko, aby spowolnić lub zapobiec zwyrodnieniu stawu. Bardzo ważne jest utrzymanie prawidłowej masy ciała. Dobry fizjoterapeuta może pomóc przywrócić prawidłową ruchomość stawu biodrowego. Zastrzyk z dobrej jakości kwasu hialuronowego, wykonany precyzyjnie do stawu, zmniejsza tarcie i działa ochronnie na chrząstkę. W pewnych przypadkach podaje się osocze bogatopłytkowe w celu stymulacji regeneracji. W przypadku powodującego ból zapalenia podaje się silne leki przeciwzapalne bezpośrednio do stawu.